A dzisiaj, moi drodzy, pistolet prosto z fabryki broni w Radomiu, czyli nowość MPS. Postrzelamy z niego, opowiem o moich odczuciach, zobaczymy, co jest w środku, co jest w opakowaniu i powiem, co myślę o tym pistolecie. Także zapraszam na film. Przegadajmy sobie ten pistolet z zewnątrz, jak on jest zbudowany. Na pewno ten chwyt bardzo mocno przypomina chwyt pistoletowy z Grota. Ten układ i nawet ten cały design jest dosłownie identyczny. I to trzeba przyznać, że sam chwyt grotowski był bardzo wygodny jako chwyt karabinowy. Natomiast tutaj moim zdaniem, przynajmniej dla mnie, bo to jest oczywiście tylko moja subiektywna ocena, jest troszeczkę za mały. Tu na pewno by się przydała większa nakładka. Myślę, że za chwilę założymy, zobaczymy, jak to wygląda z większą nakładką. Natomiast ten podstawowy, bez żadnej nakładki, moim zdaniem jest bardzo, bardzo mały. Ale jest wyprofilowany. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, natomiast tutaj góra, możecie zobaczyć, że jest poszerzona. Co jak na chwyty właśnie takie profilowane, których osobiście nie jestem zwolennikiem, wolę klocki jak w Glocku, jak na taki chwyt profilowany, te wybrzuszenie jest bardzo wygodne. To jest akurat dobrze przygotowane pod kątem anatomii ręki, ponieważ te wybrzuszenie akurat wchodzi tutaj w to miejsce na dłoni, więc bardzo dobrze wypełnia dzięki temu całą rękę ten chwyt. No i oczywiście tutaj ta perforacja nie jest bardzo agresywna, nie jest też śliska, więc osoby, które lubią taką wersję pomiędzy... Oczywiście do MPS-a Creative Guns już przygotowało grip tape'y, więc dostępne są na sklepie, więc jak macie ten pistolet, to zapraszam, jakbyście chcieli ten chwyt poprawić. Natomiast idąc dalej, to, czego mi brakuje, co od razu zwróciło moją uwagę, to jest to, że gniazdo nie ma żadnego lejka, jest tylko taki częściowy tutaj z przodu, natomiast nie ma pełnego lejka. Mi się wydaje, że dzisiaj to powinien być standard. Przy okazji budowa, jak możecie zobaczyć, jest, tutaj mamy takie nacięcia, które jakby z założenia mają pomagać przy wyciągnięciu zakleszczonego magazynka. Pod kątem oczywiście taktycznym, bojowym jest to jak najbardziej słuszne rozwiązanie, ale myślę, że tutaj można byłoby śmiało ten lejek nawet drobny zrobić, to na pewno by ułatwiło aplikację magazynka do broni. Tutaj jest to troszeczkę utrudnione, ale kwestia oczywiście, myślę, że przyzwyczajenia. Manipulatory są oczywiście obustronne, więcej manipulatorów oprócz zrzutu zamka i zrzutu magazynka nie mamy. Natomiast zrzut zamka jest oczywiście obustronny, bardzo duży, bardzo szeroki i co ważne, jest w odpowiednim miejscu, bo duże manipulatory od zrzucania zamka są obecne w wielu pistoletach. Najczęściej one są bardzo mocno wysunięte do przodu albo za bardzo do tyłu. Tutaj to jego ułożenie jest moim zdaniem pod moją rękę bardzo wygodne. Jest centralnie pod kciukiem, łatwo zrzucić. Myślę, że też nie będzie problemu z tym, żeby ten manipulator nam przeszkadzał podczas jakiegoś bardziej pełnego chwytu, bardziej mocniejszego chwytu broni. Więc te manipulatory są moim zdaniem bardzo wygodne, są w odpowiednim miejscu, odpowiedniej wielkości. Zrzut magazynka jest bardzo mocno zigowy pod kątem kształtu i nawet z tej strony bardzo mi przypomina to, jak to wygląda w Sig Sauerze. Oczywiście, jeżeli byśmy chcieli przerzucić ten chwyt na drugą stronę, to jest to możliwe. Przejdźmy zatem do spustu, bo pomijam jego design. Moim zdaniem jest obrzydliwy, <laughs> jeżeli mówimy o tych dziwnych nacięciach, ale nie o to chodzi w spuście, ma być dobry. Co mogę powiedzieć? Przede wszystkim, jeżeli przyjrzymy się, to on nie jest całkowicie takim spustem zakrzywionym. On tą podstawową ścianę, która idzie od góry mniej więcej do tego momentu, możemy zobaczyć, że ona jest delikatnie, pod delikatnym skosem, ale w odczuciu bardziej ma się wrażenie, że jest to bliżej płaskiemu spustowi. Jednocześnie przez to, że ten spust jest bardzo szeroki, no to feeling jest taki, jakbyśmy mieli naprawdę płaski spust. A na samym końcu, jak się przyjrzymy, jest bardzo mocne zagięcie, które daje dobry feedback, jeżeli mówimy o odpowiednim ułożeniu. Jeżeli chcemy zmniejszyć opór języka spustowego, chcemy go złapać oczywiście najniżej. I dzięki temu właśnie większemu wygięciu na samym dole bardzo łatwo jest znaleźć ten punkt, gdzie właśnie ten palec powinien się znaleźć. Ci bardziej spostrzegawczy zauważyli, że w momencie, kiedy nacisnę na ten język spustowy, to on zostaje w tylnym położeniu. Jak zresetuję cały układ, to znowu wraca. Natomiast po wciśnięciu zostaje w tylnym położeniu. Co nam to mówi? To mówi nam, że układ spustowy w tym pistolecie działa prawdopodobnie identycznie jak w Glocku. I chyba to będzie pierwszy pistolet, który nie bazuje na Glocku trzeciej generacji, który ma ten system, czyli początkowo iglica nie jest w pełni naciągnięta. My językiem spustowym tą iglicę naciągamy.
I dopiero na samym końcu pracy języka spustowego spada nam iglica z zaczepu iglicznego i oddany jest strzał. Więc świetnie, w sensie pod kątem bezpieczeństwa i pod kątem uproszczenia całego układu ten system jest naprawdę świetny. Natomiast jeżeli chodzi o samą pracę języka spustowego, od samego początku czujemy, że zwiększa się opór, czyli naciągamy tą iglicę i do ściany ten język spustowy nie jest przyjemny, jest taki bardzo chropowaty w swojej pracy. Niezbyt mi się to podoba. Myślę, że to jest kwestia, nie wiem, wypolerowania, może, nie wiem, lepszego nasmarowania. Natomiast ten pierwszy ruch jest taki bardzo chropowaty. Oczywiście przy szybkim strzelaniu nie ma to znaczenia, ale dla takiego samego odczucia to tak was tylko informuję. Dochodzimy do ściany, samo przełamanie jest bardzo wyraźne, bardzo przyjemne i tutaj żadnego ale nie mam. Następuje reset całego układu. Może mogliście zauważyć, nie wiem, czy to było widoczne, ale język się dosłownie cofnął o 1 mm, tak jak zresztą jest to w Glocku. I następuje reset całego układu. Reset jest krótki, jest wyraźny, jest odczuwalny i możemy ponownie oddać strzał. Design pistoletu jest mocno nawiązujący do Raguna, czy do Visa 100 tak zwanego. Więc mamy takie perforacje, które są dobre, są wygodne. Ręka się trzyma tak jak powinna. Nie jest to pistolet z jakimś bardzo wysokim zamkiem, ale mimo wszystko bardzo dobrze się przeładowuje i dobrze się pracuje na tym pistolecie. Jeżeli mówimy o szerokości pistoletu, również nie jest to jak Walther, który jest po prostu szerokim, czy jak Beretta APX. Jest to raczej z tych pistoletów o mniejszym profilu, co mi się oczywiście bardzo podoba. Sprawdźmy, jakie splity zrobię na tym pistolecie. 0,19. 0, złapało tylko jeden strzał. 0,19. 0,17. 0,16. Freeze. 0,15. Spoko. Jeżeli mówimy o splitach, myślę, że to jest kwestia wyćwiczenia. Do tych 0,15 można spokojnie zejść i powtarzalnie strzelać. Bardzo ciekawy pistolet pod kątem sportowym. Jeżeli mówimy o języku spustowym, jest bardzo krótki, bardzo wygodny. Myślę, że osoby, które strzelają piro, świetnie się z tym pistoletem odnajdą, bez żadnych dodatkowych modyfikacji. Myślę, że się za jakiś czas pojawią, ale już na tym etapie jest to taki pistolet, który tych modyfikacji dużo nie potrzebuje.
Pistolet przychodzi w takim ładnym kejsiku plastikowym. Oczywiście papierologia, to nas nie interesuje, ale co mamy w zestawie? W zestawie mamy śrubki do systemu montażu kolimatora. Płytki, a bardziej filler plate'y, czyli nie stricte metalowe płytki, do których przyczepiamy kolimator, a bardziej wypełniacze, które mają sprawić, żeby ten kolimator się nie ruszał. Po prostu te nacięcie jest szerokie, uniwersalne, a jeżeli mamy mniejszy kolimator, to stosujemy tego typu płyteczkę. Oczywiście plastikowe jak najbardziej mogą być, to nie jest nic złego. Ja nawet bardziej wolę plastikowe niż metalowe. Mamy ich trochę. Mamy tak, Delta, RMR, Shield, Romeo, Venom i do tego kluczyk. Oczywiście, jeżeli mamy jakiś kolimator, który jest spoza tego układu, no to musimy kombinować, ale widziałem, że tam już wiele firm się pręży, żeby tego typu płytki czy filler plate'y zrobić. Co jeszcze? Wycior plastikowy, wycior w formie sznura, oczywiście miedziany, do czyszczenia lufy. Bardzo fajny dodatek. To jest lepsze niż te wszystkie wymienne wyciory, które są często dorzucane do zestawu. Mamy różnej wielkości nakładki. Zaraz sobie wymienimy na, myślę, że większą. W wypadku tego pistoletu, a, bo to jest SK. Tu mamy M i tu jest LK. No, zaraz sobie zobaczymy. No i oczywiście oprócz samego pistoletu w zestawie są dwa magazynki. Magazynki metalowe. Wyglądają trochę biednie, nie ukrywam. W wielu pistoletach tureckich były bardzo podobne, ale przynajmniej jest już kolorowy, czerwony dosyłacz i mamy ładne stopki z logiem fabryki broni w Radomiu. Więc okej. To jest kwestia już tylko wyglądu, a myślę, że nie użyteczności. No i oczywiście sam pistolet. Zmienimy sobie zaraz nakładeczkę. Z tego co widzę, to muszę po prostu wyjąć ten pin i nasunąć tą nakładkę. Nie, tą wyjąć, a nasunąć nową. Dobra, pobawimy się. W zestawie nie ma żadnego narzędzia do tego, więc spróbuję użyć tego klucza. No ale ten pin tak łatwo nie chce wyjść, ponieważ jest to pin rozporowy. No to jest już, kurde, fuck up. Po co pin rozporowy? No to ja nie wiem. Wystarczyłoby zwykły pin pełny, żeby to ładnie nam mogło wyjść. Chyba będę musiał pójść po narzędzia do Michała.
Dobra, idziemy do rusznikarni. Dobrze, mam motek, mam wybijak. Za krótki wybijak mam. <laughs> Muszę wziąć większy. O matko. Dobra, wyszło. Kołek rozporowy. Bez sensu, lepszy byłby zwykły, tak jak jest to w Glocku zrobione. No ale dobrze, zdejmujemy. O matko, jak te gniazdo jest bardzo małe. To widać. Dobrze, MK. Zakładamy MK. Zobaczę, jak z M-ką. Lepiej, a zobaczmy L-kę znaczy. O. Najlepsze dla mnie. Zostawimy L-eczkę. Dobra, zobaczmy ten system montażu. Jak to jest przygotowane. Najpierw oczywiście musimy zdjąć zaślepkę. Też jest plastikowa. W Glockach teraz też już robią plastikowe. Kiedyś były metalowe. Ok, układ jest bardzo podobny jak w Glocku. Czyli mamy po środku wystający, taki centrujący występ, który sprawia, że jak nałożymy płytkę, to ona nie będzie się przemieszczać na boki. Jeżeli chodzi o otwory, mamy dwa typy, co oznacza niestety, że nie wszystkie kolimatory tutaj zamontujemy. Część z nich będzie musiała niestety pracować na płytkach dedykowanych, nie na filler plate'ach. Myślałem, że będzie tak jak w Zigu, co najmniej 3 pary są potrzebne, żeby móc zamontować około 90% kolimatorów na rynku. Czy to dobrze, czy źle, ciężko jest mi powiedzieć. Myślę, że to po prostu wynika z budowy. Ale te filler plate'y bardzo ładnie pasują, wypełniają tą przestrzeń. Dobra, to teraz zobaczmy, jak wygląda środek. Najpierw sprawdzamy, czy broń jest oczywiście nie jest załadowana. Strzał kontrolny. Klikamy. Trochę do tyłu, tak jak jest tutaj te nacięcie. O, cyk. I schodzi nam zamek. Zaczniemy sobie od samego zamka. Wygląda dosłownie identycznie jak w Beretcie APX. To już jest standard. Płaska sprężyna jest znacząco lepsza niż o przekroju okrągłym, z tego powodu, że dłużej jest w stanie pracować, ma większą żywotność i też lepiej pracuje. Jest cichsza i jest lepsza po prostu, jeżeli mówimy o rozkład sił. Także spoko. Żerdź jest plastikowa.
Standardowa lufa. No i mamy sam zamek. To, co na pewno zwraca uwagę, to system blokady iglicy. System, który jest systemem troszeczkę innym niż wszędzie indziej. Czy lepszy, czy gorszy? Ciężko mi powiedzieć. Na pewno może być problematyczny pod kątem wadliwości. Jeżeli ten materiał nie zostanie dobrze przygotowany, to może się bardzo szybko wyrabiać. I w tym wypadku, bo to jest blaszka, cienka blaszka, więc to jest taki punkt chyba krytyczny. No ale to czas pokaże. Może jest to dobrze przygotowane, sprawdzone i ja niepotrzebnie się czepiam, a może nie. Zobaczymy. Natomiast jest to prosty układ, nie jest tak skomplikowany jak w Sig Sauerze. Jest to całkiem pomysłowe rozwiązanie. Mam dwa cele, przejście. O, widzę, że mi tam trzy uciekły. Nie, dwa mi uciekły. To było wcześniej, to są dwa dublet przy przejściu, ale tak to wszystko ładnie w Alfie. Tutaj też trochę mi się rozjechały celowniki chyba, ale myślę, że to po prostu podskoczył mi pistolet, wszedłem tutaj, to te dwa wskoczyły. Nie, spoko. Jeżeli <laughs> mówimy pod takim przejściem z Glocka na ten pistolet, to przy jakimś tam bardziej dynamicznym, szybszym strzelaniu odnajduję się z tym pistoletem. Ten chwyt jest dla mnie za bardzo taki wyprofilowany. Ja wolę jednak klocki proste, zwykłe chwyty, jak to w Glocku, kwestia przyzwyczajenia, ale osoby, które lubią tego typu wygibasy na chwycie, to myślę, że się z tym pistoletem odnajdą, bo nawet ja tutaj nie czuję jakiegoś większego dyskomfortu, dobrze mi się z tego strzela. Tutaj Konrad zauważył jedną słuszną rzecz. Mimo że ten pistolet jest full size, to magazynki są 15-nabojowe. Ciężko to zweryfikować, ponieważ na okienkach nie mamy informacji, o ile sztuk chodzi, jeżeli chodzi o napełnienie, więc domyślam się, że to jest 5, 10, 15. No ale mówię, magazynki to jest chyba najsłabszy punkt tego pistoletu póki co. Ten pistolet jest pistoletem modułowym, co oznacza, że szkielet z układem spustowym jest oddzielnie od tego plastiku, więc można wymienić plastik i można mieć zupełnie inny chwyt. Bardzo dobrze, jesteśmy w XXI wieku, to tego typu rozwiązanie już jest dzisiaj chyba standardem. Natomiast ciekawostka jest taka, że jest to połączenie <laughs> Glocka z Zigiem, tak na pierwszy rzut oka. Dlaczego? Dlatego, że jak się dobrze przyjrzymy, to język spustowy jest na stałe połączony z tym zaczepem i pracuje razem z językiem spustowym. Jak teraz będę ruszał językiem spustowym, to rusza się również zaczep. Czyli tak jak powiedziałem, mamy sytuację, w której iglica nie jest w pełni napięta, tak jak w Glocku, i my językiem spustowym tą iglicę napinamy, a w ostatnim etapie zostaje zwolniony blokada iglicy za pomocą tego występu, z tego co widzę, oraz ten zaczep po prostu schodzi w dół i iglica idzie do przodu. To tutaj to jest przerywacz jak w Glocku, tylko on jest troszeczkę inaczej osadzony. Zaraz Wam pokażę bliżej, ponieważ wyjmiemy sobie cały szkielet, no, dosłownie jak w Zigu, i cały szkielet razem z językiem spustowym nam wychodzi. Ale mimo że bardzo podobnie jak w Zigu jest to rozwiązane, to jednak cały układ spustowy jest malutki, jest prostszy niż w Sig Sauerze, jest tak samo prosty jak w wypadku Glocka. Jedyne, czego tutaj nie ma, a co ma Glock, to w housingu jest w Glocku tutaj taki otwór, który prowadzi nam i zabezpiecza cały ten zaczep, żeby on był cały czas w tym samym miejscu. Tutaj tego nie ma, to jest ta różnica, którą widzę, oraz przerywacz nie jest tak jak w Glocku w dół, tylko jest w bok. Jest znacząco krótszy i on idzie w bok. Natomiast jego praca, jego działanie jest dosłownie identyczne. Nie wiem, czy to będzie widać, nie chcę tego rozbierać. Natomiast tu mamy dosłownie toczka w toczkę przerywacz z Glocka. I tak samo sprężyna od języka spustowego. Czyli tutaj mamy do czynienia z... Tylko oczywiście ta sprężyna działa na odwrót. To nie jest sprężyna, która ma za zadanie wrócić spust, bo za powrót języka spustowego ponownie do strzału odpowiada sprężyna iglicy. Ta sprężyna cofa język spustowy, tak samo jak w Glocku zresztą. Więc w Glocku jak chcecie zmniejszyć opór języka spustowego, to ta sprężyna nie może być lżejsza, a musi być cięższa. Ona ma równoważyć sprężynę iglicy i sprawić, żeby ten spust był troszeczkę lżejszy. Także dosłownie jak Glock, jak w Glocku, tylko że w Glocku troszeczkę inaczej to jest rozwiązane, to jest bliżej moim zdaniem do Glocka trzeciej generacji, jeżeli mówimy o sposób działania tej sprężyny, bo ona tu jest na stałe zamontowana do płytki języka spustowego, a w Glocku piątej generacji mamy po prostu taki haczyk, który nam tylko zahacza o jakby cały układ języka spustowego. Tak to wygląda.
Proste, świetnie. To mi się akurat bardzo podoba w tym pistolecie, ponieważ jest po prostu prosty, łatwy do czyszczenia. Tu nie ma co się popsuć. To jest Glock, jak Glock. Może nie jest to Glock, ale jest bardzo jak Glock. Jak mogę podsumować ten pistolet? Myślę, że w wypadku tego MPS-a do WISA 100, no to to jest w ogóle przełom. W końcu ktoś tam u góry wpadł na pomysł, że wojsko i policja potrzebuje nowoczesnego pistoletu, który jest dopasowany do dzisiejszych standardów, a przede wszystkim pistoletu bezkurkowego. Największym mankamentem tego pistoletu, takim trochę niepasującym do reszty, to są magazynki oraz gniazdo magazynka, które moim zdaniem jest zbyt wąskie. Brakuje po prostu lejka. Nie wiem, czemu tego nie zrobili, no ale po prostu tego brakuje. Więc moim zdaniem, krótko podsumowując, ciekawa propozycja dla strzelców cywilnych, dla służb, dla wojska. Bardzo dobry krok i ruch Polskiej Fabryki Broni w Radomiu w kierunku nowoczesności. O, w ogóle teraz zauważyłem jedną ciekawą rzecz, że o ile z tej strony mamy tą blokadę zamka i ona troszeczkę robi za taką półkę. Jest mocno wysunięta, ma taką chropowatą tutaj nawierzchnię, ale z tej strony również mamy taką półeczkę dla osób leworęcznych. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.